Lucecita, no quiero pero catrasta.
Lucecito, czy teraz wyjdziesz za mnie?
Este cuenta de stuccato.
Podobają mi się twoje sztuczki, ale to dziecinne zabawy.
Notto. Io costa mego pego prego tito tito bambino.
Miałeś zbudować dom dla mnie i dla naszego dziecka.
Uno bambino in tenoperetto, mono trotararalero.
Dom już jest prawie gotowy, została mi tylko podłoga.
Lucecita.
Lucecito, powiedz mi to, czego nie powiedziałaś mi nigdy. Proszę, powiedz.
Neste tutto.
www.abcpodlogi.pl www.abcpodlogi.pl
Neste tu.
Neste tutto.
www.abcpodlogi.pl.
Timone, amore.
A nie kocham?
Neste queste, neste amore.
Najpierw podłoga, a potem kocham.
Alonso.
Alonso.
Timoro.
Popatrz. To panel podłogowy dla ciebie.
Panelo paturo. Petero.
Amore.
Kocham cię.
Lucecito, pokochałaś go. O, nie mogę już na to patrzeć. O, wyłączę. Haha, no siemandero, wiedziałem, że jeszcze ktoś tu ze mną jest. Przyłapaliście mnie. Tak właśnie, kochani, ja najbardziej lubię oglądać brazylijskie telenowele o poranku, no bo cóż innego robić w postapokaliptycznej ziemi tutaj na tym kurde świecie. No ale dobra, zobaczmy, co tu się dzieje, zobaczmy, co się toczy. I w ogóle, która jest godzina? Pokażę mnie tutaj, bo sobie wyłączyłem, żeby nie było widać, nie?
O człowieku, dzień 700! Czy ty se żartujesz, człowieku? To musimy się wobec tego do tego przygotować. Dobra, kochani, musimy działać do samego końca. Mamy niezbyt dużo czasu, więc ja zabieram się za robotę. Weźmy sobie, na szczęście tutaj mamy nasz rozkoszny Creative Menu i będziemy sobie testowali dzisiaj tą bazę, którą ostatnio zrobiliśmy, lewitująca baza versus horda 7 dnia 700. Dnia 700, chyba tak. Dobra, wezmę sobie tak. Młotek mam, ale wezmę sobie młotek. Czekajcie chwilę. Zaopatrzę się w materiały najpierw. No i dobra, kochani, mam trochę bajerów. Idę w tej chwili napieprzać bazę. Holender, co ja tutaj mam? Ja pierdzielę, musimy sobie poradzić jakoś. Dobra, tryb latania i lecimy. No dobra, kochani, więc tak, ja sobie już tutaj tą wierzchnią część bazy zupgrade'owałem do betonu, ale to jest ten pierwszy beton, także on nam daje tylko 1200. Ja mam nadzieję, że ja to mogę do stali nierdzewnej zrobić, ale nie wiem, czy on nie musi najpierw wyschnąć, nie jestem przekonany. A przekonamy się za jakiś czas po prostu. Tymczasem wykorzystam sobie fakt, że ja mogę wejść do środka i część tych bloków w środku spróbuję... Tak, mogę. Mogę je w środku dodatkowo upgrade'ować, gdyby te świry się przedostały, no bo jednak dzień 700 to już jest troszkę horda i wydaje mi się, że w dniu 700 to już każdy z was będzie umiał wyrabiać cement i wasza baza będzie raczej trochę mocna, więc to nie jest tutorial, to jest po prostu sprawdzenie, jak skuteczna będzie ta baza, jak skuteczny będzie ten design, który zrobiliśmy sobie ostatnio. Jeżeli nie widzieliście tego odcinka, to gorąco zapraszam do sprawdzenia, ponieważ, no tak jak mówię, będzie ostro, będzie słodziunio, będzie wybornie. A chyba więcej nic już tu nie mogę zrobić. A może mogę? Mogę. <laughs> Dobrze. Na razie zombiaki mamy wyłączone. Z tego tytułu, że po prostu jestem w creative, później sobie to wszystko włączymy i rzeczywiście spróbujemy ten dzień 700. A jeżeli spodobało się intro, to łapa leci w górę, wiecie jak jest, nie? Ogólnie brazylijskie telenowele to jest mój temat, nie? To jest mój temat. To jest taki temat tabu, borsuczy. No. Łyczek herbatki z nawłoci, człowieku, w borsuczym kubeczku. Dziękuję mojej panci, która mi go ogarnęła. Człowieku. Taki kubek herbaty z nawłoci daje naprawdę, daje radę, nie? No dobra, kochani, więc ja już sobie tutaj poradziłem. Troszkę niebo nam się dziwnie zrobiło takie czerwone. Słuchajcie, więc tak, pokażę wam, co zrobiłem. To jest dzień 700, tak? Więc tak, to jest pomalowane granitem, ale to jest ta wierzchnia warstwa do stali zrobiona, a w środku do betonu tego drugiego. Także, bo to jest najważniejszy klocek, a boję się tych demolisherów, no bo nie wiem, dzień 700, no to sobie tak wyobrażam, że pewnie będzie ich dużo. A niestety nie mogłem upgrade'ować tych sheetów tutaj, tych takich cienkich rzeczy, które utrzymują tą bazę, więc liczę na to, że nie będę musiał tego naprawiać podczas hordy. Liczę na to, że po prostu tak nie będzie, że one będą w to nawalały. No zobaczymy. Więc teraz tak, pozwoliłem sobie trochę udekorować w środku, zaraz wam pokażę. Więc teraz tak, ta zewnętrzna warstwa tutaj też jest pomalowana na czarno granitem, ale to jest już tylko zwykły beton. Możecie sobie zobaczyć, tak wygląda od środka. Tu nawet niektóre bloki w ogóle nie były upgrade'owane do kamienia, ale wiecie co, upgrade'ujemy od razu. Chociaż do tego zwykłego betonu, bo nigdy nie wiadomo, nie? O. Tak sobie pojadę. Fajny ten nail gun. Oj, tam niechcący, kurczę, zupgrade'owałem do Za mocno zupgrade'owałem tutaj. Dobra. O, mówi mi, że nie mam konkretu. Dobra, pal licho. No i to muszę pomalować. Cholera. Dobra, więc bierzemy pędzel, cyk, kopiujemy i cyk. Ale stary. To jest rewelacja, nie? Także tak, tutaj sobie te junk turetki wystawiłem. Właśnie zaraz zrobimy testa, czy one w ogóle działają. Więc, bo one są na dwóch klockach po to, i te klocki też są do betonu, ale tylko pierwszego. Tylko po to, żeby sprawdzić, czy to będzie działać w ogóle na zombich. Więc tak, F6 i daj mnie tutaj zombie. No pięknie. Dziękuję, dziękuję Arlinka. Jeszcze wam pokażę tutaj tak, w środku. Więc tak, tu jest wszystko, czekaj, ja sobie wyłączę w ogóle tryb latania, żeby nie było lipy. No stary, więc tak, tu jeszcze musimy sobie tylko poprzygotowywać amunicję, ale to zaraz sobie zrobię, bo nie będę używał tego pistoletu, tylko normalną amunicję, a normalne jedzenie, normalne wszystko. Chciałem ogólnie to zakryć, bo bałem się, że boję się po prostu, że one rozpieprzą ten właśnie tutaj te materiały. Natomiast mówię nie, bo nie będę czekał i bo to czas wszystko, nie? Tu wszystko jest też beton i tak dalej, nie? Dobra, idziemy do głównych moich bajerów. Troszkę sobie zupgrade'owałem tutaj takie mebelki sobie porobiłem, bo to jest wszystko farba. Podłogę sobie pomalowałem i tak dalej. To wszystko, o tutaj takie książki. To wszystko po prostu jest zwykła farba, ale to dodaje takiego przestrzennego, fajnego klimatu. I naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Myślę, że jest naprawdę klimatycznie. Jedyne, co nie pofarbowałem, to... Oj, oj, oj. Daj mnie tutaj. Dobra. I teraz sobie myślę, że my sobie zrobimy tak. To i damy to tu, żeby to ładniej wyglądało. No, trochę lepiej, nie? Jest gitara. Także tak to, kochani, tutaj wygląda. No i co? No i dach, nie? O, zapomniałem, że latanie wyłączyłem. Dach wam pokażę już latając. Dach jest... Tu jest wszystko zwykły beton, nie? Do połowy budynku jest zwykły beton. Od połowy tu jest zwykły beton, a tu jest ten podwójny beton. A i tu też jest podwójny beton, nie? Tylko że inaczej pomalowany. Fryzurkę sobie poprawię, człowieku. Nie ma w ogóle lipy, nie? Nie ma człowieku Lipensteina, nie? Ha, dobra, lecimy, kochani. 10 minut do hordy.
Nie mogę zapominać, że tędy nie mogę w ogóle wejść, nie? W razie czego to nie wiem. No zobaczymy, z której strony w ogóle oni będą atakowali, nie? Bo nie wiadomo jeszcze, czy będzie tak źle. A, jeszcze sobie to zrobię. I nie wiem, czy tej gammy nie poprawię. Weźmy tutaj, człowieku, tą gammę. Dźwięk, grafika, jasność. Tak, dajmy sobie na 67, 77, no. Zastosuj. Tak, troszkę poprawiłem tą gammę, nie? Nie chcę za bardzo, bo później ten obraz wygląda naprawdę beznadziejnie, nie? No dobra, kochani. Będziemy ich jechali najpierw z maszynowca, nie? Tylko nie wiem, skąd oni się tutaj pojawią. Albo się uda, albo się nie uda. Jeżeli się nie uda, no to, kochani, to będzie lipa, nie? Nie przewidziałem ptaków, nie? Ojej, ale mi się ptak napatoczył. Jaka rzeźnia, stary, nie? Żebym tylko nie spadł, no. Na razie nie ma jakiejś takiej wielkiej hordencji. Widzisz? One chcą nawalać w te wieżyczki. Co, ja nie mam amunicji już? Ty se chyba żartujesz.
Dobra, po kolei.
No trochę porozwalały, ale zaraz zobaczymy tak naprawdę, ile one zniszczyły. Bo napierdzielały cały czas, a ja ani razu nie zszedłem na dół, żeby coś tutaj z tym zrobić, nie? Nawet zobacz, ostatnia turetka jeszcze działa, nie? Tobie głowę rozpieprzę, ziom. Ha! I jeszcze tam gdzieś są ptaki, ale nie wiem, gdzie one... No, jeszcze tam gdzieś są ptaki, czyli dzień 700 uznaję za zakończony, słuchajcie. Zobaczcie, tutaj w ogóle mało co. Ja sobie wezmę, czekaj, czekaj, czekaj. Ja potrzebuję ten, a dobra, mam ten nail gun, tą gwoździarkę. Zobacz, zobacz, co oni tu zrobili. Praktycznie tyle co nic. No nie mam tego, nie mam już tej stali, ale stary, no okej, no jakby był demolisher, no to na pewno byłoby, co mi tutaj dali? Ej, zobacz. Nie ma lipy. Naprawdę nie ma lipy. Jedynie co, no to okej. Tutaj porozpieprzali. Ale tak, to uważam, że jest całkiem git, nie? Ty, tam naprawdę gdzieś jest ten ptak, nie? Ty, zobacz, gdzie on jest, nie? Jak on tam wleciał? Ja mam nadzieję, że ty mi, gościu, nie rozpieprzyłeś moich okien. No ale dobra, słuchajcie, ja uważam, że jak na taką bazę, jak na takie wideo do sprawdzenia, następnym razem po prostu, jak będę... No nie, zwariuję z tym ptakiem, on gdzieś tam jest, on się gdzieś zakleszczył. Jak na taką bazę, jak na takie coś, no to uważam, że całkiem, całkiem nieźle nam poszło. Po prostu następnym razem będzie trzeba zrobić dzień, nie wiem, 7000 i tyle, nie? I wtedy powinno być jeszcze bardziej hardkorowo. No było tych zombie dużo tak naprawdę, tylko że ja mam cheat mode włączony, tak, i mam pełno amunicji i pełno wszystkiego. W normalnej rozgrywce myślę, że byłoby zupełnie, zupełnie inaczej i byłoby dużo trudniej. Także tak, kochani, dziękóweczka za sprawdzenie tego odcinka, jeżeli się odcinek podobał, bo dużo mi czasu zajęło, zwłaszcza z tym wstępem, mam nadzieję, że wstęp wam się podobał, to zapraszam do subskrypcji kanału, oczywiście z dzwonkiem, no i lajkujemy, wysyłamy gdzieś tam na Facebookach w świat i tak dalej, i tak dalej, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Siemandero.